Cześć, ja jestem Wojtek i dzisiaj witam Was w drugim odcinku na moim kanale. Dzisiaj lecimy z planetami karłowatymi. Zaczynamy. Zaczynamy od Ceres, najbliższej planecie karłowatej Ziemi oraz Słońcu. Znajduje się w pasie planetoid, czyli pomiędzy Marsem i Jowiszem. Jest trochę pokryta kraterami, więc przypomina trochę Merkurego, lecz jest o wiele mniejszy od Merkurego. Niektórzy uważają ją za asteroidę, niektórzy za planetę karłowatą i to jest sklasyfikowana jako planeta karłowata. Więc przechodzimy do innych. Pluton. A musicie się przyzwyczaić, bo to chwilę, poczekajcie chwilkę. Pluton. Kolejna planeta karłowata. Jest jako jedyny z planet karłowatych ma atmosferę. Lecz jego atmosfera znika. Gdy jest bliżej Słońca, ma atmosferę, ale gdy jest dalej od Słońca, gazowa znika i nie ma atmosfery. Nie ma atmosfery, niestety. To można się wydawać, że zazwyczaj, ale lato tam i tak nie przyniosło żadnej ulgi. Maki, maki. To trzecia planeta karłowata, którą dzisiaj pokazujemy. Jest to czerwona planeta karłowata. I pokażę wam zdjęcia tej planety karłowatej. Tutaj możecie sobie przeczytać. Info jest gdzieś za Plutonem. Ten daleko za orbitą Neptuna. 420 km. Chyba jak się nie mylę, 1420 km ona ma. Więc całkiem, całkiem dużo. Dużo, całkiem, całkiem dużo jak na planetę karłowatą. To ma, ale jak na przykład patrząc na inne planety, no to Makemake jest dość mała. Haumea, czwarta planeta karłowata, jest daleko z orbitą Neptuna. Czyli od Słońca jeszcze dalej. Ma kształt kluski. Może teraz będzie widać zdjęcia. No nie, mamy tylko info i 3D. Ma taki dosyć nieregularny kształt.
To jest naprawdę daleko od Słońca. Nawet w aplikacjach jest daleko. Ta karłowata to jest naprawdę daleko, daleko od nas. Senda to pomarańczowa planeta karłowata, która jest taka dosyć okrągła. Jest daleko z orbitą Neptuna. Tak samo jak od Słońca. Chyba, jak z tego co mi wiadomo, to chyba nie ma żadnych naturalnych satelit, czy nie ma własnych księżyców. Trochę to smutne, że nie ma żadnych zaćmień Słońca. Nawet nie wiadomo, czy tej planety widać Słońce. Oczywiście planeta karłowatej, sorry. Ale musi być to naprawdę, wyobraź sobie, jak tam jest zimno. To musi być naprawdę zimno, skoro jest daleko od Słońca. Eris. Ostatnia planeta. Jak ja nienawidzę tego. Jak zrobię, to będzie czasem tak się działo. Eris, ostatnia planeta karłowata, którą dzisiaj przedstawiamy. Jest daleko z orbitą Neptuna. Czyli od nas i od Słońca jeszcze dalej. Naprawdę jest daleko. Jest gdzieś, przemieszcza się około w pasie Kuipera. Czyli jakby nie patrzeć, to jest daleko. Może nawet i w okolicach obłoku Oorta. A to dosyć będzie ciekawe. Jeśli wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Dzięki za oglądanie.